Wysoka piątka dla ciebie również, Lidko. Teraz o kolorach. Czy państwo wiedzieli, że są kolory, które wyszczuplają, czyli odejmują kilogramów i odmładzają jednocześnie? Kalina Kaczmarek, stylistka, jest z nami.
Dzień dobry, bardzo miło.
Jakie to są kolory? Ja natychmiast chcę wiedzieć.
Na pewno nie jest to czerń, chociaż jest bardzo popularna, ale to jest mit, o tym jeszcze powiem.
No właśnie, podobno wyszczupla, nieprawda? Mhm.
Natomiast na pewno czerń nie odmładza. Kolorami, które fantastycznie odmładzają, są niebieski, różne odcienie błękitu, tak jest, fuksja, to także są odcienie szarości.
Są te, w których są nasze piękne modelki. Mhm. Mhm.
Pierwsza stylizacja, którą prezentuje Karolina, jest w kolorze bardzo popularnym jeszcze w obecnym sezonie, bordowym. Tak, taki burgund.
Burgund taki, piękny.
To jest kolor, który jest fantastyczną alternatywą dla czerni.
Mhm.
On jest ciemny, więc bardzo ładnie wysmukla kształty sylwetki, ale właśnie nie obrysowuje ich tak jak czerń, bo czerń tak troszeczkę jak flamaster działa.
Mhm.
Jeśli chcemy się wysmuklić, to ona tak jakby obrazuje tylko czarno na białym, co jest w sylwetce.
Mhm.
Tutaj też bardzo ważne będą dodatki, bo dla sylwetek plus size duże, oryginalne, kolorowe dodatki robią fantastyczne uzupełnienie i wyrównują proporcje sylwetki.
Czyli taki właśnie wisior dosyć długi, który nas wydłuża, wysmukla, to jest to.
Tak. On tworzy właśnie pionowe linie w sylwetce i nadaje im nadaje jej lekkości.
Mhm.
Drugą stylizacją, którą chcieliśmy dzisiaj pokazać, to jest Magdalena w sukience w kolorze kobaltowym, który też fantastycznie wygląda na wielu kobietach. On jest taki bardzo energetyczny, pasuje do wielu typów urody i też ma właśnie właściwości takie wysmuklające.
Czyli powiedzmy, które to odcienie niebieskości nas wyszczuplą, a które nie.
Raczej ciemniejsze odcienie niebieskości, bo taki zupełnie jasny błękit, takie pastelowe błękity, one raczej są zarezerwowane dla pań szczuplejszych, a tutaj taki mocniejszy kobalt też właśnie doskonała alternatywa dla czerni. Granat też doskonała, granat jest też doskonałym odcieniem, jeśli chcemy wysmuklić sylwetkę optycznie.
Przepraszam. No dobrze, to kolejna modelka.
Anita ma na sobie sukienkę w kolorze fuksji w fantastycznym wykończeniu dekoltu, takim bardzo zmysłowym.
Kalina, ty mów, ja pójdę po szklaneczkę wody, dobrze?
Oczywiście. Fuksja jest też doskonałym właśnie tutaj kolorem, który bardzo podkreśla kobiecość sylwetki, a to o to też chodzi nam w ubieraniu sylwetek plus size, właśnie pań w rozmiarach 42, 44 i więcej. Jest to też kolor, który właśnie pasuje do wielu typów urody. Zarówno brunetki, jak i blondynki wyglądają w tej fuksji w różnych jej odcieniach. Czy to będą chłodniejsze właśnie taka magenta, czy malinowy, też bardzo korzystnie.
Kolor ogłoszony przez Instytut Pantona na ten rok jako najbardziej modny to soczysta zieleń.
Tak. Tak, greenery, taki kolor. On będzie wyglądał bardzo ładnie na paniach, które mają taki wiosenny, świeży typ urody. Jak również u pań, które mają właśnie rude włosy, są takimi naturalnymi rudzielcami.
Rudzielcami.
Tak, no jest to piękny, soczysty kolor, aczkolwiek jeżeli nie mamy odwagi stosować go w ubraniach, to chociaż w dodatkach, prawda?
Do wyszczuplających nie należy. Powiedz jeszcze tylko na końcu, Kalina, ta czerń, w której nam się wydaje, że wyszczupla, ale dodaje lat.
Tak. Czerń niewątpliwie dodaje lat. Ona właśnie sprawia, że nasza skóra wydaje się bardziej zmęczona, podkreślają się niedoskonałości. Także czerń niestety nie odmładza, a co do wyszczuplających jej właściwości, to też jest raczej taki mit.
Aha.
Ona właśnie tak jakby flamaster obrysowuje sylwetkę, jej kontury i sprawia, że ta sylwetka jest jakby bardziej widoczna, ale niekoniecznie szczuplejsza.
Bardzo ci dziękuję, Kalina, dziękuję paniom bardzo. Przenosimy się do kuchni, tam szczupli Kuba i Michał.
Dziękuję.